Manifestowanie Twoich pragnień to rzeczywistość, która może stać się Twoją, jeśli uwierzysz w siebie i swoje umiejętności. Masz moc tworzenia rzeczywistości, jakiej pragniesz, potrzebujesz tylko odpowiedniego nastawienia i przekonań. Manifestacja nie jest procesem magicznym ani przypadkowym, ale techniką wymagającą pracy i poświęcenia. Jednak ma potencjał, aby zmienić Twoje życie na zawsze. Nie ma nic, czego nie możesz osiągnąć, jeśli wystarczająco mocno tego pragniesz i działasz w zgodzie z tym. Twoja rzeczywistość jest w Twoich rękach. Dziś zanurzysz się w rzeczywistość nieskończonego umysłu, aby zbadać moc manifestacji i to, jak Twoja wiara w marzenia może przekształcić je w namacalną rzeczywistość. Czy kiedykolwiek czułeś się uwięziony w niemożności osiągnięcia swoich marzeń i celów? Czy zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się mieć wszystko, czego chcą, podczas gdy inni nieustannie walczą o ich osiągnięcie? Te pytania mogą wynikać z ograniczonego umysłu, który nie rozumie wewnętrznej mocy. Technika manifestacji, którą omówimy, jest potężnym narzędziem do przyciągania wszystkiego, czego pragniesz, do swojego życia. Wierząc w siebie i swoje marzenia, możesz urzeczywistnić je na płaszczyźnie fizycznej. Kluczowe jest zrozumienie, że wszystko we wszechświecie jest energią, a twoje myśli i emocje bezpośrednio wpływają na rzeczywistość, której doświadczasz. Jeśli chcesz zmienić swoje życie, najpierw musisz zmienić swoje nastawienie. Aby zamanifestować swoje pragnienia, musisz zwizualizować je w swoim umyśle tak, jakby już były rzeczywistością. Poczuj emocje związane z ich osiągnięciem i uwierz w sercu, że jest to możliwe. Wszechświat jest nieskończenie obfity i chętny dać ci wszystko, czego pragniesz, ale musisz być w harmonijnej z nim wibracji. Oznacza to uwolnienie się od ograniczających przekonań i strachu, które uniemożliwiają ci otrzymanie twoich pragnień. Zaufaj, że wszechświat zaaranżuje szczegóły i pokaże ci drogę do twoich marzeń. Porzuć poczucie braku i bycia niegodnym otrzymania tego, czego pragniesz. Jesteś boską istotą zasługującą na wszystko, czego pragnie twoje serce. Miej wiarę w siebie i we wszechświat. Pamiętaj, że manifestacja jest ciągłym procesem, który wymaga twojej stałej wiary i skupionej uwagi. Nie daj się zwieść pozorom i utrzymuj wizję swoich marzeń w swoim umyśle przez cały czas. Zrozum, że manifestacja to proces urzeczywistniania rzeczywistości twoich myśli i pragnień. Chodzi o wykorzystanie mocy twojego umysłu do stworzenia życia, jakiego pragniesz. Ale aby zamanifestować swoje pragnienia, musisz najpierw jasno określić, czego chcesz. Bądź konkretny w swoich celach, czy to nowa praca, miłosny związek czy obfitość finansowa.
Twoje myśli i przekonania są podstawą Twojej rzeczywistości. Jeśli zbudujesz je solidnie i z determinacją, Twoje marzenia mogą się spełnić. Jednym z najczęstszych błędnych przekonań na temat manifestacji jest myślenie, że jest to coś magicznego lub nadprzyrodzonego. Ale prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy zdolni do manifestowania naszych pragnień, ponieważ jesteśmy boskimi istotami z mocą tworzenia własnej rzeczywistości. Manifestacja wymaga jasnego umysłu i skupienia na Twoich pragnieniach. Wizualizuj je w swoim umyśle tak, jakby już były rzeczywiste, poczuj emocje związane z ich osiągnięciem i uwierz w sercu, że jest to możliwe. Jednak ważne jest również, aby być w harmonijnej wibracji z wszechświatem, co oznacza uwolnienie się od ograniczających przekonań i lęków, które uniemożliwiają Ci otrzymanie Twoich pragnień. Bardzo skuteczną techniką manifestowania Twoich pragnień jest kreatywna wizualizacja. Zamknij oczy i wizualizuj swoje pragnienia tak, jakby już były rzeczywistością. Poczuj emocje związane z ich osiągnięciem i doświadcz wdzięczności za ich otrzymanie. Pamiętaj jednak, że manifestacja jest ciągłym procesem, który wymaga Twojej skupionej uwagi i stałej wiary. Nie daj się zwieść pozorom i utrzymuj wizję swoich marzeń w swoim umyśle przez cały czas. Gdy już masz jasny obraz tego, czego pragniesz, nadszedł czas, aby zwizualizować to w swoim umyśle. To właśnie aktywuje prawo przyciągania i pomaga ci stworzyć rzeczywistość, jakiej pragniesz. Ale nie chodzi tylko o wizualizację, chodzi również o posiadanie pozytywnych myśli i przekonań w swoim umyśle. Rzeczywistość, której doświadczasz, jest odzwierciedleniem Twoich myśli i przekonań. Jeśli skupisz swój umysł na negatywnych myślach i przekonaniach, to właśnie przyciągniesz do swojego życia. Z drugiej strony, jeśli skupisz swój umysł na pozytywnych myślach i przekonaniach, przyciągniesz pozytywne doświadczenia i rezultaty do swojego życia. Wiele osób zmaga się z tą koncepcją, chcą zamanifestować pewne rzeczy, ale mają opór w swoich uczuciach. Boją się, że nie osiągną tego, czego chcą, a nawet mogą czuć, że na to nie zasługują. Ten opór blokuje proces, ponieważ brakuje wiary. Kiedy nie masz wiary, oczekiwane rezultaty się nie manifestują. Aby zamanifestować swoje pragnienia, musisz uwierzyć, że są możliwe i że na nie zasługujesz. Niezbędne jest uznanie, że sama wizualizacja Twoich pragnień nie wystarczy, musisz pracować nad swoimi podświadomymi myślami i przekonaniami. Jeśli istnieją mentalne blokady, które uniemożliwiają Ci uwierzenie w Twoje marzenia, musisz pracować nad ich uwolnieniem. Skutecznym sposobem na pielęgnowanie pozytywnych myśli jest używanie afirmacji.
Afirmacje to potężne frazy, które powtarzasz w swoim umyśle, aby pomóc przeprogramować swoje podświadome myśli i przekonania. Kiedy powtarzasz pozytywne afirmacje z przekonaniem i emocjami, wysyłasz jasny sygnał do wszechświata, że jesteś gotowy na otrzymanie swoich pragnień. Jednak nie chodzi tylko o mówienie afirmacji bez uczucia, musisz szczerze doświadczać pozytywnych emocji związanych z twoimi afirmacjami. Na przykład, jeśli pragniesz obfitości finansowej, nie powtarzaj mechanicznie „jestem bogaty”. Zamiast tego poczuj emocje związane z byciem prosperującym i posiadaniem obfitego życia finansowego. Afirmacje są potężnym narzędziem, które pozwala ci wzmocnić twoje przekonania i pozytywne nastawienie. Powtarzając pozytywne frazy dla siebie, wykorzystujesz moc języka, aby zaprogramować swój podświadomy umysł i przyciągnąć swoje pragnienia do siebie. Każda myśl i działanie, które podejmujesz, przybliża cię do twoich celów lub oddala od nich. Dlatego tak ważne jest utrzymywanie pozytywnego i skupionego nastawienia. Należy jednak pamiętać, że istnieją błędne przekonania na temat manifestacji, które mogą utrudniać twoją zdolność do manifestowania twoich pragnień. Jednym z największych błędów jest myślenie, że manifestacja jest formą magii lub iluzji. W rzeczywistości manifestacja wymaga wysiłku, skupienia i cierpliwości. Nie chodzi tylko o poproszenie o coś i czekanie, aż spadnie z nieba. Musisz podjąć działania i pracować nad swoimi myślami i przekonaniami, aby przyciągnąć to, czego pragniesz. Innym powszechnym błędnym przekonaniem jest wiara, że manifestacja jest jednorazowym wydarzeniem. W rzeczywistości manifestacja jest ciągłym procesem, który wymaga stałego wysiłku i wiary. Manifestacja jest ciągłym procesem, który wymaga wysiłku i stałej uwagi. Nie możesz po prostu raz zwizualizować i oczekiwać, że wszystko się urzeczywistni. Musisz pozostać skupiony na swoich pragnieniach i pracować nad swoimi myślami i działaniami, aby zamanifestowały się w twoim życiu. Aby to zrozumieć, musisz zinternalizować swoje pragnienie. Pamiętaj, że wszystko, czego doświadczasz w swoim życiu, jest tworzone przez twoje myśli i przekonania. Jeśli chcesz zamanifestować swoje pragnienia, musisz uwierzyć, że są możliwe i że na nie zasługujesz. Nie poddawaj się, jeśli nie widzisz natychmiastowych rezultatów. Kontynuuj pracę nad swoimi myślami i działaniami i miej wiarę, że twoje pragnienia zamanifestują się we właściwym czasie.
Przede wszystkim zaufaj procesowi manifestacji i uwierz w siebie. Jesteś w stanie przyciągnąć do swojego życia wszystko, czego pragniesz. Uwierz w to i zamanifestuj to. Innym kluczowym aspektem manifestowania Twoich pragnień jest wdzięczność. Wdzięczność to potężna emocja, która może pomóc przyciągnąć do Twojego życia więcej tego, czego pragniesz. Kiedy jesteś wdzięczny za to, co masz, wysyłasz pozytywny sygnał do wszechświata i aktywujesz prawo przyciągania. Aby pielęgnować wdzięczność, zacznij od skupienia się na dobrych rzeczach, które już masz w swoim życiu. Poświęć kilka minut każdego dnia na myślenie o wszystkim, za co jesteś wdzięczny, nawet o najmniejszych rzeczach. Bądź wdzięczny za to, że masz dach nad głową, jedzenie na stole, swoich przyjaciół i rodzinę oraz wszystko inne, co jest dla ciebie ważne. Ponadto ważne jest, aby utrzymywać stan wdzięczności, nawet gdy twoje pragnienia jeszcze się nie zamanifestowały. Zamiast skupiać się na tym, czego ci brakuje, skoncentruj się na tym, co już masz i bądź za to wdzięczny. Zaufaj, że wszechświat działa na twoją korzyść i że twoje pragnienia zamanifestują się w idealnym momencie. Powinieneś być również otwarty na otrzymywanie swoich pragnień w nieoczekiwany sposób. Czasami wszechświat błogosławi nas w sposób, którego nie możemy przewidzieć. Utrzymuj swój umysł i serce otwarte na wszystkie możliwości. Zaufaj, że wszechświat wie, co jest dla ciebie najlepsze i poprowadzi cię do twoich pragnień w najbardziej odpowiedni sposób. Pamiętaj, że jesteś twórcą swojej własnej rzeczywistości i że wszystko, czego potrzebujesz do zamanifestowania swoich pragnień, jest już w tobie. Miej zaufanie do siebie i swojej mocy tworzenia życia, jakiego pragniesz. Skup się na swoich pragnieniach, utrzymuj pozytywne i wdzięczne nastawienie i zaufaj procesowi manifestacji. Gdy już zrozumiesz te kroki procesu, musisz wyjaśnić swoje cele. Zanim będziesz mógł cokolwiek zamanifestować w swoim życiu, musisz mieć jasne wyobrażenie o tym, co chcesz osiągnąć. To tak, jakbyś był marynarzem na morzu, zanim wypłyniesz, musisz znać swój cel, aby wyznaczyć kurs, który cię tam zaprowadzi. Poświęć czas na refleksję i zastanów się, czego naprawdę pragniesz w swoim życiu i co jest dla ciebie naprawdę korzystne. Zidentyfikuj swoje najgłębsze marzenia i to, co chciałbyś osiągnąć w perspektywie krótko- i długoterminowej. Wyobraź sobie swoje idealne życie we wszystkich aspektach. Pamiętaj, że o wiele łatwiej jest przyciągnąć wszystko, co jest związane z twoją esencją i twoją osobą, ponieważ będziesz to miał zinternalizowane. To jest najgłębsze przekonanie.
Gdy będziesz miał odpowiedzi na swoje pytania, upewnij się, że Twoje cele są konkretne. Muszą być jasne i szczegółowe, co dokładnie chcesz osiągnąć. Mówienie po prostu chcę być bogaty nie wystarczy. Musisz określić, ile pieniędzy chcesz mieć, w jakim czasie i w jakich konkretnych celach. Jaki jest Twój cel, aby stać się bogatym? Czy chodzi o czynienie dobra i pomaganie innym, czy też o egoistyczne powody? Dobre uczynki płynące z serca sprawią, że wszystko pojawi się w Twoim życiu o wiele szybciej i wyraźniej. Pamiętaj, że Twoje cele są jak latarnie morskie, które prowadzą Cię do celu, który chcesz osiągnąć. Jeśli nie masz ich jasno określonych, trudno będzie wiedzieć, dokąd zmierzasz i jak tam dotrzeć. Ale jeśli masz je zdefiniowane i jasne, możesz skupić na nich swoją energię i uwagę i zamanifestować je w swojej rzeczywistości. Teraz, gdy wyjaśniłeś swoje cele i zdefiniowałeś je w sposób szczegółowy, nadszedł czas, aby zanurzyć się w wizualizacji. Wizualizacja Twoich celów jest jak zasianie ziarna tego, czego pragniesz, w Twoim podświadomym umyśle. Jest to najpotężniejszy sposób na połączenie się z Twoimi pragnieniami i przyciągnięcie okoliczności i możliwości, których potrzebujesz, aby je zamanifestować. Musisz naprawdę zwizualizować swoje cele tak, jakbyś już je osiągnął. Zwizualizuj siebie w tej przyszłości, w której już osiągnąłeś swoje pragnienia. Wyobraź sobie każdy szczegół, każdy aspekt swojego życia w tym momencie. Zwizualizuj dom swoich marzeń, pracę swoich marzeń, związek swoich marzeń i życie swoich marzeń. Ale nie zatrzymuj się tylko na obrazie wizualnym, musisz połączyć się emocjonalnie ze swoimi celami i doświadczyć emocji, które miałbyś, gdybyś już je osiągnął. Jakbyś się czuł, gdybyś już był bogaty, odnoszący sukcesy, szczęśliwy i spokojny? Jak wyglądałoby twoje życie w tym momencie? Pozwól sobie poczuć te emocje, ciesz się nimi i żyj w tej rzeczywistości, którą stworzyłeś w swoim umyśle. Pamiętaj, że twoje myśli i emocje mają niesamowitą moc nad twoją rzeczywistością. Kiedy wizualizujesz i emocjonalnie odczuwasz swoje pragnienia tak, jakbyś już je osiągnął, wysyłasz sygnał do wszechświata, że jesteś już w tym stanie i wibrujesz na tej częstotliwości. A kiedy wibrujesz na tej częstotliwości, przyciągasz do swojego życia okoliczności i możliwości, których potrzebujesz, aby zamanifestować swoje cele. Teraz, gdy wyjaśniłeś swoje cele i zwizualizowałeś je z pozytywnymi emocjami i uczuciami, nadszedł czas, aby wyeliminować ograniczające przekonania. Negatywne i ograniczające przekonania są jak kotwice, które trzymają cię przywiązanego do przeszłości i uniemożliwiają ci postęp w kierunku twojej upragnionej przyszłości.
Mogą utrudniać Twoją zdolność do manifestowania Twoich celów i ograniczać Twój potencjał. Kluczowe jest zidentyfikowanie przekonań, które Cię powstrzymują i naprawdę praca nad zmianą ich na bardziej pozytywne i wzmacniające myśli we wszystkich aspektach. Przeanalizuj swoje ograniczające przekonania i zapytaj siebie, czy są one naprawdę prawdziwe, czy też są po prostu percepcjami Twojego umysłu uwarunkowanymi przeszłymi doświadczeniami. Jeśli zidentyfikujesz jakiekolwiek ograniczające przekonanie, pracuj nad zmianą go na pozytywne przekonanie, które Cię wzmocni i przybliży do Twoich celów. Na przykład, jeśli uważasz, że nie jesteś wystarczająco dobry do konkretnej pracy, zmień to na przekonanie, że jesteś w stanie nauczyć się wszystkiego, co jest potrzebne, aby osiągnąć sukces w tej pracy. Skoncentruj się na teraźniejszości i przyszłości, której pragniesz, zamiast utknąć w przeszłości lub negatywnych myślach. Pamiętaj, że Twoje przekonania są wyborem i masz moc wyboru tych, które Cię wzmacniają i przybliżają do Twoich celów. Wybierz wiarę w siebie i swoją zdolność do osiągnięcia wszystkiego, co sobie postanowisz. Pamiętaj, że Twoja dusza jest czysta i wolna, a wszystkie ograniczenia, które odczuwasz w swoim życiu, są wynikiem programowania, którego się nauczyłeś i nabyłeś. Gdy zrozumiesz, że jesteś ponad wszelkimi ograniczeniami, będziesz niepowstrzymany w manifestowaniu swoich celów i najgłębszych pragnień. Oprócz pozytywnego myślenia konieczne jest podjęcie konkretnych działań. Chociaż wizualizacja jest potężnym narzędziem, sama w sobie nie wystarczy. Musisz być gotów podjąć działania, aby osiągnąć swoje cele. Aby to zrobić, musisz zidentyfikować konkretne działania, które musisz podjąć, aby osiągnąć swoje cele. Jeśli pragniesz nowej pracy, być może będziesz musiał zaktualizować swoje C V, szukać możliwości online i składać podania. Jeśli pragniesz miłosnego i zdrowego związku, może być konieczne popracowanie nad sobą i ustalenie jasnych granic w swoich relacjach. Podejmując konkretne działania, wysyłasz wiadomość do wszechświata, że jesteś zaangażowany w swoje cele i pragnienia. To zaangażowanie może przyciągnąć więcej możliwości i sprzyjających okoliczności do twojego życia, przybliżając cię do twojego ostatecznego celu. Ważne jest, aby działać z miejsca zaufania i pewności co do swoich celów. Działanie z wątpliwościami lub strachem może sabotować twoją własną manifestację. Pamiętaj, że wszystko, czego potrzebujesz, już jest w tobie i jesteś otoczony obfitym i hojnym wszechświatem, który pragnie zamanifestować twoje najgłębsze pragnienia. Neville Goddard mawiał, że utrzymanie pozytywnego nastawienia jest kluczem do manifestacji twoich celów. Nie zniechęcaj się trudnościami i przeszkodami, które mogą pojawić się na twojej drodze, zamiast tego wykorzystaj je jako okazję do rozwoju i nauki we wszystkich aspektach.
Skup swoją energię na możliwości i realizacji swoich celów, ponieważ to doprowadzi cię do zamanifestowania wszystkiego, czego chcesz i pragniesz w życiu. Zaufaj sobie i swoim umiejętnościom i nie pozwól, aby cokolwiek cię powstrzymało. Wszystko, o czym marzysz i czego pragniesz, jest w twoim zasięgu. Zaufaj mocy manifestacji i idź z pewnością siebie w kierunku swoich najgłębszych celów. Wszedłeś do świata świadomej manifestacji i jesteś gotowy, aby stworzyć rzeczywistość, której naprawdę pragniesz w swoim życiu. Rozumiejąc swoje myśli, emocje i działania, możesz stać się prawdziwym mistrzem manifestacji. Miej wiarę w siebie, zaufaj wszechświatowi i kontynuuj robienie kroków z pełnym zaufaniem w kierunku swoich marzeń i celów. Zobaczysz, jak twoje marzenia spełniają się jedno po drugim. Nie zniechęcaj się przeszkodami, wykorzystaj każde wyzwanie jako okazję do rozwoju i nauki. A kiedy osiągniesz swoje cele, nie zapomnij podziękować wszechświatowi za wszystko, co wydarzyło się w twoim życiu. Pamiętaj zawsze, że jesteś potężną istotą zdolną do stworzenia życia, którego naprawdę pragniesz. Więc śmiało i manifestuj życie swoich marzeń. Zostaw komentarz, jestem istotą manifestującą, a wszechświat daje mi wszystko, czego chcę i pragnę. Zasługujesz na wszystko, czego pragniesz i czujesz w swoim sercu. Teraz przejdź do następnego filmu, aby kontynuować naukę, jak manifestować życie, którego pragniesz. Ale nie bez polubienia, włączenia dzwonka i subskrybowania kanału, ponieważ obiecuję, że twoje życie zmieni się w niesamowity sposób. Życzę Ci wszystkiego najlepszego w Twoim życiu i do zobaczenia w następnym filmie.